Dobry wieczór, Weronika Zając, Świat Gwiazd, za nami jest finał Hell's Kitchen, a wraz ze mną Julia Oleś. Hej!
Dzień dobry.
Jak się czujesz z tym, że finał już jest za nami, ta przygoda dobiegła końca i jak się czujesz z werdyktem?
No smutno, bo to była wspaniała przygoda i nie sądziłam, że cały ten czas, zarówno produkcyjny, jak i teraz ten emisyjny, przyniesie mi tyle radości. No werdykt mnie bardzo cieszy, aczkolwiek inny też by mnie ucieszył, bo kibicowałam zarówno Jarkowi, jak i Ani.
Czyli nie było jednego faworyta.
Absolutnie. I kiedy rozmawialiśmy sobie nawet w, w kuluarach, to podkreślałam, że nie wiem, za kogo miałabym trzymać kciuki bardziej, bo obie te osoby są mi bardzo bliskie.
Czyli zżyłaś się i z jedną stroną, i z drugą.
Tak, zgadza się, aczkolwiek w finale gotowałam na konto Jarka, więc <laughs> cieszę się, że pewnie tak było. Przyłożyłam się trochę do tego sukcesu finałowego.
Bez wątpienia. A co dał ci ten program?
Bardzo dużo. Ja przede wszystkim poznałam niesamowitych ludzi. Naprawdę to jest wstrząsające, jak dobry był casting, bo wszystkie te osoby, które były w programie, były niezwykłymi, wartościowymi, charyzmatycznymi osobami i przyznam, że takiego źródła inspiracji w ludziach nie miałam od bardzo dawna.
A jeżeli chodzi o znajomości, które będziesz pielęgnowała po programie, to z kim na przykład wyskoczysz na kawę albo na drinka?
No wyskakuję cały czas na kawę. Już wiadomo, że z pewnymi osobami się jest bliżej, z pewnymi dalej, nie, z niektórymi również geograficznie. Natomiast y, chyba najbliżej tak towarzysko po programie jestem z Anią i z Jarkiem właśnie y, oraz z Kamilem i z Karoliną.
Myślę, że jak tutaj właśnie polubiliście się z innymi uczestnikami, to było łatwiej przetrwać przez surowe <laughs> rządy Mateusza Gesslera. Czy on jest...
No nie takie surowe.
No chciałam się zapytać o to, czy to jest tak jak w telewizji pokazują, że jednak są jakieś rozkazy, przytyczki, uwagi, wiadomo też konstruktywne bardzo często. Jak, jak wy to odczuwaliście podczas programu? Był taki strach trochę?
Nie było strachu, był respekt, bo y, szef potrafił w taki sposób nas dyscyplinować y, i nauczać, y, że nigdy nie czuliśmy się zastraszeni, nigdy nie czuliśmy się upokorzeni. Nawet jeżeli podnosił głos w emocjach, to wiedzieliśmy, że jest zły na sytuację, a nie na kogoś personalnie. A jestem na to ogromnie wyczulona i obiecałam sobie idąc do tego programu, że jeżeli w którymkolwiek momencie poczuję, że ktoś narusza mój komfort psychiczny, to bez wahania wrócę do mojego bezpiecznego domu. Natomiast ani przez chwilę nie miałam takich myśli, biorąc udział w programie.
A jak zareagowałaś na odcinek ze swoim udziałem? Jak pierwszy raz właśnie zasiadłaś i obejrzałaś?
Bardzo żałowałam, jak zresztą i my wszyscy, że tak mało czasu antenowego jeden odcinek dostaje i tak wiele mm, wspaniałych momentów musiało być wyciętych, bo tam było strasznie dużo, przede wszystkim bardzo zabawnych rzeczy, bo to, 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 są, to są niesamowicie zabawni ludzie i mieliśmy bardzo dużo takich chwil, które na pewno by się widzom spodobały, no ale no nie dało się tego zmieścić.
To czego w takim razie nie zobaczyliśmy? Co takiego zostało pominięte przez e, produkcję?
Bardzo wiele rzeczy. Zostały przede wszystkim pominięte nasze urocze śniadanka, które zawsze były przesłodkie. To, jak my się wspieraliśmy na bieżąco, kiedy mieliśmy jakieś potknięcia, ale też mnóstwo takich gagów, wiesz, bo przede wszystkim myślę, że już widzowie zdążyli się przyzwyczaić do tego, że Kamil ma różne oblicza i były takie trzy postacie, w które się wcielał każdego dnia, bawiąc nas do łez.
A propos Kamila, muszę nawiązać e, do pewnej kwestii, bo jak szukałam informacji na twój temat, to często jesteś określana właśnie jako była e, Kamila Durczoka. Czy to określenie, w ogóle jakie emocje powoduje w tobie to określenie? Jak ty chciałabyś być określana, nazywana w mediach?
Słuchaj, no po pierwsze to y, jesteś trzecią osobą, która mnie o to dzisiaj pyta. Y, I myślę, że jest to bardzo smutne, że po dziesięciu latach pracy w mediach to jest jedyne, co niektórzy mają do powiedzenia. Natomiast nie obrażam się, bo to był fakt. No, spędziłam trzy lata z tym człowiekiem i spędziłam z nim dużo pięknych chwil, dlatego absolutnie mi to nie urąga, wręcz uważam, że był to ogromny zaszczyt, że mogłam spędzić tyle czasu z tak wybitną osobą, pomimo cieni, jakie towarzyszyły temu związkowi.
Teraz mówisz o tej relacji bardzo spokojnie. Czy obecnie panuje spokój w twoim sercu? Jesteś szczęśliwa?
Tak, pewnie, pewnie, że tak. Ale wiesz, to już minęło bardzo dużo czasu, odkąd my się rozstaliśmy. Ja jestem już od ponad trzech lat w relacji, w której czuję się bezpiecznie i jestem bardzo szczęśliwa. Przepracowałam to również w terapii, o czym mówię bardzo chętnie, bo uważam, że to jest bardzo potrzebne, żeby o tym mówić, że terapia ratuje życie. Myślę, że był taki moment, w którym byłam w bardzo mrocznym miejscu.
Okej, i z tego wyszłaś po prostu dzięki specjalistom między innymi. I bardzo dobrze, że o tym mówisz, że tego nie ukrywasz. I jeszcze mam pytanie odnośnie twojej kariery. W jakim programie telewizyjnym chciałabyś jeszcze wystąpić?
Absolutnie nie myślałam o takich rzeczach i w ogóle w ten sposób tego nie rozpatruję. Ja na przestrzeni ostatnich paru lat różne propozycje odrzucałam. To jest pierwsza, nad którą się pochyliłam. Zobaczymy, co będzie dalej. Jestem otwarta na różne rzeczy, natomiast też nie upieram się, żeby w takich klimatach zostać.
W takim razie mi pozostaje życzyć tobie samych takich owocnych, e, spełniających ciebie propozycji, żebyś się rozwijała i była cały czas szczęśliwa i uśmiechnięta, tak jak teraz.
Nawzajem, kochana.
Dziękuję ci bardzo. To była Julia, pa pa!